Jacek Bańka, dzień dobry. Gościem Radia Kraków jest dzisiaj Ryszard Śmiałek, wicewojewoda małopolski, Nowa Lewica, współprzewodniczący, jedyny współprzewodniczący, rozumiem, nadal. Dziwnie to brzmi, Nowej Lewicy w Małopolsce. Dzień dobry.
Dzień dobry panu, witam serdecznie radiosłuchaczy. No tak, w tej chwili jesteśmy przed u progu kampanii sprawozdawczo-wyborczej na Lewicy, więc y, zaczynamy ją od września, skończymy ją kongresem y, w grudniu krajowym.
I wówczas będzie ten drugi współprzewodniczący. Pra...
Nie będzie, nie będzie drugiego współprzewodniczącego, ponieważ na kongresie statutowym dokonaliśmy zmian w statucie partii w maju i zrezygnowaliśmy na każdym ze szczebli, y, czy to miejskim, czy, czy wojewódzkim, żeby było dwóch współprzewodniczących, a to czy w skali kraju będzie jeden czy dwóch współprzewodniczących, zdecyduje Kongres Krajowy, który będzie dokonywał wyboru tych władz.
A, no to zostawmy to, jeszcze pewnie będziemy rozmawiać, kiedy władze Nowej Lewicy będą wybierane. Panie wojewodo, czy wojewodowie dostali jakieś nowe zadania, nowe wytyczne, a to w związku z obecnością rosyjskiego bezzałogowca na Lubelszczyźnie?
Sprawdzałem w tej chwili pocztę, na tą chwilę dostałem tylko meldunek, nie mam jakichś, jakichś specjalnych wytycznych, które by, by, by były w związku z tym, natomiast no, pewnie y, sytuacja jest dynamiczna i możemy się spodziewać, że, że pewnie w ciągu dnia odbędzie się jakieś zdalne posiedzenie, czy, czy, czy też, czy też jakieś, jakieś, jakieś w tej sprawie wytyczne przyjdą do nas.
No bo też pytania choćby o to, dlaczego nie został wykryty, padają od wczoraj. No i też wszyscy zadajemy sobie pytanie, czy, czy w ogóle jesteśmy wobec bezzałogowców bezbronni, czy, czy bezpieczna jest nasza choćby infrastruktura krytyczna.
Znaczy się, no po pierwsze ten dron przeleciał na bardzo niskiej odległości. Był on bez, bez elementu, bez ładunku bojowego na, na, na sobie, który pewnie też jest, jest kwestią ciężaru, więc, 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 więc pewnie mógł, mógł, mógł zmniejszyć tą, to, tą, swoją, tą swoją wysokość. Natomiast, panie redaktorze, szanowni państwo, ja też przez, tak prywatnie powiem, przestrzegam przed tym, żebyśmy mówili, że myśmy go nie wykryli, bo to dla osób, które chciały zrobić prowokację, czy które doprowadziły do, do tej sytuacji, że ten dron tutaj spadł, jest jasny, jasny sygnał, że polska obrona przeciw, yy, przeciw dronom czy przeciwlotnicza jest, jest słaba, znaczy no, zawiodła, tak? I dlatego bym może nie, nie specjalnie dzisiaj mówił publicznie o tym, że spadł dron, jest wiadomo, że jest to, jest to wielkie przerażenie dla mieszkańców tamtego terenu, gdzie, gdzie do tego wybuchu doszło, gdzie ten dron spadł. Natomiast, natomiast myślę, że w jakimś tym interesie państwa polskiego nie jest takie mówienie wprost, że myśmy go, nie wiem, nie, nie namierzyli, że on, że on, że on choć, choć tak oczywiście było, tak, ale ten przekaz raczej powinien być taki, że ci, którzy dzisiaj obserwują, co Polska robi w tym zakresie, powinni raczej nie wiedzieć, jak, do tej, jak, jak to naprawdę było, a nie być pewni, że, że osiągnęli jakiś sukces, bo go tutaj w taki sposób on, on tutaj wleciał na, na nasz teren.
Mówi pan o prowokacji, tak samo mówi szef M O N-u. Myśli pan, że dzieje się to nieprzypadkowo właśnie teraz, po tych rozmowach w Waszyngtonie, no i w tej sytuacji, kiedy, kiedy jesteśmy wciąż wobec tego toksycznego sporu, który dzieli nas w Polsce?
No wojna, wojna ma to do siebie, że i, a przede wszystkim rozmowy ewentualne pokojowe, które mają się tam zacząć, czy właściwie w jakiś sposób się przy, są, są przygotowania do nich prowadzone, że mogą występować różnego rodzaju prowokacje, ale też y, z ust pana ministra Władysława Kosiniaka-Kamysza usłyszałem, że to był dron rosyjski, ale eksperci jednak studzą te emocje, twierdząc, że do końca trzeba to zbadać, żeby, żeby być pewnym, że to rzeczywiście był dron rosyjski. Gdzieś tam też któryś z ekspertów się wypowiadał, że miały koreańskie napisy na, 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 na sobie. No, gdyby były to koreańskie, to pewnie by droga prowadziła do Rosji, no bo wiadomo, że, że, te, że te kraje dzisiaj, Korea Północna i Rosja, współpracują ze sobą w zakresie militarnym, ale jednak ja oczekuję i myślę, że nie przesądzajmy dzisiaj w tej chwili tego, dokon, dokonajmy dokładnego zbadania tej sytuacji, określmy to wszystko, jak, jak do tego doszło i potencjalnego sprawcę, który, który za tym stoi.
No to dobrze, to, to jeszcze tutaj zatrzymam się na moment przy, przy tym kontekście takim już globalnym. Czy w pana ocenie Polska straciła poprzez nieobecność w Waszyngtonie? O ile rzeczywiście należy tę nieobecność traktować jako w kategoriach straty?
Znaczy ja uważam, że Polska straciła, dlatego że wie pan, my jesteśmy krajem, krajem frontowym. My tak naprawdę y, lotnisko w Jasionce jest, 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 głównym, jest głównym lotniskiem, który dostarcza pomoc militarną dla, dla Ukrainy. Y, Polska jest krajem, który posiada y, największą, na, największą, y, jeżeli chodzi o długość granicy, granicy z, Ukrainy, z, z, z Ukrainą. My od początku wspieraliśmy Ukraińców, my, my, jest, my byliśmy w tą sprawę cały czas zaangażowani. Wiemy, jak prezydent Biden y, dziękował Polsce i, i chwalił nas za, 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 za wsparcie. Natomiast, natomiast no, ten, ten udział, myślę, że no, do, jest przykry, że, że, że tam przedstawiciele Polski nie uczestniczyli. Gdzieś przeczytałem, ale ostatecznie nie pojechał. Była taka informacja, nie wiem, czy to była kaczka, że, że miał prezydent Fala jechać z Czech, zdaje się, ale bo gdzieś tam był w, w którejś z telewizji widziałem wymieniany. To w ogóle byłoby już, by już, by już była całkowita, myślę, klęska, klęska dla Polski. Natomiast no, jest, jest sytuacja taka, że polska dyplomacja musi więcej popracować nad tym, żeby w takich spotkaniach jednak brać udział i odgrywać rolę, ważną rolę, bo, bo myślę, że bez Polski również naszego, naszego stanowiska, kiedy my jesteśmy krajem i graniczącym bezpośrednio z Rosją, ale i krajem, który jest, jest bezpośrednio krajem frontowym, musimy uczestniczyć w tych rozmowach, żeby wiedzieć, jakie tam decyzje będą zapadały.
No i wielu Polaków rzeczywiście jest rozczarowanych tą nieobecnością. Panie wojewodo, wracając do infrastruktury krytycznej, co dalej z planami budowy masztu telekomunikacyjnego, przeciwko czemu protestują mieszkańcy Woli Justowskiej?
Panie redaktorze, szanowni państwo, sprawa jest bardzo trudna i skomplikowana, albowiem przepisy prawa, które w tym zakresie są, Zgodnie z wydaną decyzją przez wojewodę małopolskiego wskazały na to, że decyzja prezydenta miasta, który, który za, wydał, wydał decyzję o zakazie budowy tamtego masztu, była wydana z, z naruszeniem prawa, pomijała istotną kwestię jak wyrok sądu administracyjnego, który określał pewne parametry, które pan prezydent nie wziął, w te, nie, nie wziął pod, pod uwagę. Do tego doszło do zmiany przepisów. Otóż jeżeli nawet miejscowy plan zagospodarowania przestrzennego nie przewiduje, tak, nie, nie przewiduje budowy masztów, to po nowelizacji tych przepisów prawa niestety to już nie wpływa na to, czy ten, czy ten maszt ma powstać, czy nie. Miejscowy plan nie może, nie, nie, nie wyklucza powstania tego, tego masztu. Dalej, dalej w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku w maju doszło za rządów jeszcze Prawa i Sprawiedliwości do zmiany przepisów również w zakresie oddziaływania. Zliberalizowano te przepisy w zakresie oddziaływania tych masztów, na, czyli można je stawiać bliżej zabudowy mieszkalnej niż było to, niż było to przed, ma, przed majem dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Oczywiście rozumiem, rozumiem kwestię mieszkańców, którzy protestują w tej sprawie. Spotkałem się z nimi, jestem w kontakcie również z, z grupą tych mieszkańców. Do wojewody małopolskiego wpłynęło, wpłynęła petycja, wpłynęło y, wiele y, y, pism, które traktowałyby o wznowieniu postępowania. Natomiast na tym etapie analizujemy to i nie będę dzisiaj wypowiadał się, jaki będzie dalszy los tego.
Ale co z państwo, państwo z tym zrobią? Z jednej strony protesty mieszkańców uzasadnione, bo każdy ma, może czuć obawy wobec bliskości tego typu instalacji. Z drugiej strony białe plamy. No jeszcze raz powtórzę, infrastruktura krytyczna. To jest element infrastruktury krytycznej tak naprawdę.
Ale oczywiście, panie redaktorze, sam pan w rozmowach ze mną doświadczał tego, będąc choćby w okolicach Kopca Piłsudskiego czy, czy zoo.
Kopiec Piłsudskiego to jest jedno miejsce, zoo, koło zoo rzeczywiście.
Nie ma tam, nie ma. Jest wiele białych plam. Jest odpowiedź na interpelację pani posłanki Doroty Marek do ministra cyfryzacji, właśnie występowała w zakresie cyfryzacji, że Ministerstwo Cyfryzacji jasno stoi na stanowisku, że Polskę trzeba cyfryzować i trzeba zapewniać większą łączność, a szczególnie teraz jeszcze w sytuacji, kiedy mamy wojnę za naszą, za naszą wschodnią granicą, nie, przyszłość świata jest tak naprawdę nieprzewidywalna, bo to się wszystko zmienia. Trzeba dbać o to, żeby ta łączność była choćby ze względu na zagrożenia z tego, z tego tytułu płynące. No, ja rozumiem ludzi, którzy nie, nie chcą tego mieć koło siebie, no ale takim sposobem nigdy tej Polski nie, nie scyfryzujemy, a w Małopolsce jest białych, wiele białych plam na mapie województwa, województwa małopolskiego, w których naprawdę jest gigantyczny problem z zasięgiem albo wręcz go nie ma.
No to jeszcze raz powtórzę, to co państwo z tym zrobią? No i kiedy jakaś decyzja?
Na razie wpłynęły wnioski do wojewody o postępowanie wznowieniowe. Postępowanie wznowieniowe również się charakteryzuje tym, że, że tam jest kilka przesłanek, które musi być spełnione, aby takie postępowanie mogło być wznowione. Analizujemy tą sprawę. Na tą chwilę nie jestem Państwu, nie będę przesądzał, czy, czy tą sprawę będziemy dawali do ponownego rozpatrzenia, czy, czy ona zostanie zamknięta na etapie takim, jakim została w tej chwili zamknięta.
Panie wojewodo, no to czekamy na jakąś decyzję, no bo to z jednej strony obawa mieszkańców, z drugiej strony element infrastruktury krytycznej. Do prac legislacyjnych rządu trafił projekt przygotowany przez Ministerstwo Pracy, oczywiście ministerstwo kierowane przez Lewicę. Ten projekt dotyczy nowych uprawnień inspektorów Inspekcji Pracy. Po wejściu zmian inspektorzy będą mogli zmieniać umowy cywilnoprawne pracowników w umowy o pracę. Czy budzi to jakieś opinie dzisiaj, jakieś obawy, opór pracodawców?
Nie wiem, czy budzi opór pracodawców, natomiast myślę, że to też jest element słuszny dzisiaj, dzisiaj i to bardzo, bardzo dobra idea, że, żeby takie uprawnienia przekazać Państwowej Inspekcji Pracy, żeby to mogła robić, dlatego że no w dalszym ciągu mamy ten problem, szczególnie jeżeli dotyczy młodych osób, yy, wykorzystywania ich w formie umów tak zwanych śmieciówek, czyli, czyli umów, które, które, które są umowami bez na przykład prawa do urlopu, yy, yy, czy, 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 w, czy, czy w ogóle in, in, innych świadczeń z tego, z tego wynikających. I dlatego bardzo dobrym jest rzeczą, że, że dzisiaj oczywiście umowy te nie znikają z obiegu prawnego, bo ktoś, kto spełnia wymogi i pracuje na takiej umowie, nie będzie tego, tego w żaden sposób pozbawiony, ale jednak jeżeli inspektor znajdzie taki przypadek, w którym umowa no jest sztuczną umową, bo tak naprawdę w tym miejscu powinna być umowa o pracę, no to automatycznie dokona zmiany tej umowy z umowy zlecenia na umowę o pracę.
A co będzie w takich sytuacjach, kiedy pracownik nie będzie chciał umowy o pracę, bo, bo odpowiada mu umowa cywilnoprawna, to co wtedy inspektor zrobi?
Nie znam szczegółów tego przepisu, rzeczywiście, wie pan, jest sprawa taka, bo zdaję sobie sprawę, że są osoby, które w tak zwanych wolnych zawodach pracują i pewnie które zarabiają duże pieniądze i bardziej im się opłaca na, na, na umowach cywilnoprawnych pracować. Byłbym postulowałbym, żeby dawać swobodę w tym zakresie jednak na linii, na linii pracownik, to prawda, że, że jeżeli chce dalej pracować, to jest jego, pisze oświadczenie, świadoma decyzja, tak? Natomiast w tym przypadku, w którym dochodzi do takiej sytuacji, że pracownik nie miał wyboru, tylko został skazany, skazany na, na, na podpisanie takiej umowy, no to automatycznie powinno dochodzić do zmiany takiej umowy.
No to jest w tych sytuacjach, gdzie, gdzie dochodzi do domniemania, domniemanie stosunku pracy, a jest umowa, umowa cywilnoprawna.
Tak jest, tak jest, tak jest.
Jeszcze te, te zmiany przewidują, że inspektorzy będą mogli kontrolować zdalnie. Co można zdalnie skontrolować?
Znaczy się, wie pan, no podejrzewam w dzisiejszych czasach, no zdalnie, prawda, połączyć się przez jakiś komunikator, zażądać dokumentów, dokumenty dostać skanem yy, i bez wychodzenia, że tak powiem, ze swojego biurka można to dzisiaj zrobić. No, myślę, że pandemia wiele nas, wiele złego wniosła, ale też wiele, jakieś elementy dobre, są właśnie te, te elementy tej zdalnej pracy, której się troszkę nauczyliśmy, choćby w takich, w takich aspektach, że dzisiaj można na odległość robić, nawet jak pan zapewne widział, minister Sikorski też zdalnie uczestniczy w szczytach europejskich i czy, czy nawet w forach, w forach światowych, więc myślę, że, że są to, są to dzisiaj bardzo, bardzo pożyteczne aspekty.
No, mamy jeszcze na tym tle inną zmianę, a w zasadzie taki projekt pilotażowy, mianowicie czterodniowy tydzień pracy. Też Pilotaż prowadzony przez Ministerstwo Pracy, nie za wcześnie?
A ministerstwo robi to pilotażowo, bodajże do końca roku. Kto się chce zgłosić, to się, to się mógł zgłosić i jest też ważne, że są na to środki, dlatego że te, ten jeden dzień, który będzie tam tym dniem wolnym, no to ministerstwo pokryje koszty dla, w stosunku do pracodawców za to, za to, żeby to było. Warto sprawdzić efektywność takiej pracy, tak? Czy, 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 dzisiaj, czy, dzisiaj nam, czy dzisiaj nam jest potrzebny pięcio- czy czterodniowy. Przypomnę, że minęło wiele, wiele lat, od kiedy zmieniliśmy z systemu sześciodniowego na pięciodniowy.
No i warto też tutaj podkreślić, że założenie jest takie, że co, co, co najmniej siedemdziesiąt pięć procent umów to będą musiały być umowy o pracę, nie umowy cywilnoprawne, skoro, skoro o tym dyskutujemy.
Tak jest.
Ryszard Śmiałek, wicewojewoda małopolski, jedyny jak na razie współprzewodniczący Nowej Lewicy w Małopolsce. Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo, życzę Państwu miłego dnia.